Nie.
Wszyscy otrzymasz zadanie, które ty tam jako Kamus? Tak, możesz zacząć od wizyty kapitana Angmana, postępować zgodnie z jego rozkazami. Okej. Znajdziesz go przy wejściu. No dobra, idę sobie do tego Angmana, kapitana.
Nie ma? Sluk.
No biegnij. Kapitan Angman. No wyrek, wspaniale, fantastycznie, teraz już nic nas nie powstrzyma. Każda armia będzie nie drżała na widok. Tak, jestem niepokonany, nie masz nawet broni, wzdycha. No, mam kilka broni na sprzedaż, spójrz na te. Pokaż, co masz. Kupię sobie tego. Zalajkujcie i subskrybujcie. Kupię tego miecza.
Ciemno jest, ja pierdolę.
A może to? Może to? Nie chcę tego miecza. Kupię ja za 10 monet. Dobra,
Normalnie się tak ciemno zrobiło na dworzu, że masakra.
daję na... Co jest? Daję na główną rękę.
Rzecz.
Jak wszyscy żołnierze przed tobą przeciwnika będzie przeżyć szczur.
Weź mi tą
Czemu szczur pytasz? Coś, jeśli nie możesz zabić szczura, nie możesz tak zabić niczego innego. Przynieś go. Przygotowanie do walki. Dobra. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie.
To muszę gdzieś odsunąć. Tu muszę zaznaczyć tu równo tak jak idzie.
Okej, walka. Ta walka 1 na 1.
Ja muszę złapać miejsce. Dobra.
To
Gdzie jest brzeg?
lajkujcie, subskrybujcie.
Tu jest, tu.
Zacznę od obrażeń takich.
Z tej strony.
Tu?
Pum. Pum.
To ci wejdzie nie musi być tak daleko.
Czemu walnąłem w powietrze? A nie szczura.
Jak ma... Tu, widzisz?
Auć. Ugryzł mnie.
Ale tu masz rurkę.
Wezmę też te obrażenia mieczem tylko.
Ale nie wywiercę się tak.
Ja znaczy to chciałam, ale to muszę.
Rozumiesz? Jest za blisko brzegu, wyrwie mi brzeg blachy.
Tak.
Jak to później wygląda?
Jej, zwycięstwo!
Niczym tego nie zamontujesz. Tu musi być, patrz, zobacz. Tu jest ta, o, odchodzi ta zatoka.
Nie wejdzie tam.
Poziom pierwszy, expa będę miał, mam ten.
Wejdzie. Ja ci tłumaczę, że wejdzie, bo rozumiesz, że centymetr luzu na meblach i wiercę w to.
To wezmę to sobie.
Wejdzie. Nie słuchaj mnie, że wejdzie.
Dobra, wyjdę z tego teraz. Zabiję szczura, to wybawicie.
<coughs> Problem tylko z przykręceniem go.
Poczekaj.
Ale dam radę.
Szczur cię ugryzł, nie za robotę. Rekrucie, teraz idź za drogą poza wioskę, mając stoisko z bronią, gdzie znajdzie Sawa Sawanonik, bla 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 bla.
Idzie tak jak szedł? Dobra. Tu gdzieś zrobię, o.
Okej.
Jeden będzie tam, a drugi tu.
Nope. Lol.
Dobra,
No dobra, tutaj się patrzy, patrzę, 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 patrzę. No nie patrzę tylko. Teraz tutaj to wszystko.
dobra, 16 cm. Dalej nie mogę, bo pojadę po meblu.
Dobra, zadanie mam takie.
16. A do mebla, od blatu, jak jest wsunięty, do mebla jest 17.
Jakie mam zadanie? Pierwszy rekrut.
Dobra.
Dobra, idę.
Tu jest ta kreska.
No zaraz.
A może na coś od szeryf Maria.
No widzę.
Witam, nowy rekrucie.
Ale to tylko teraz wyjmij, kurwa.
Mogę w czymś pomóc? Tak, mieliśmy problemy z szalonymi rolnikami niedaleko od wioski. Nie wiem, czy coś było w wodzie, czy boją się armii czarno...
Kurwa, to Czekaj, teraz pierdolę, bo chyba mocno.
księżnika. Znajdź ich dwóch, zajmij się nimi.
Od razu to wyjdzie.
Ostatnio byli widziani na farmie pod południem. Okej, nie okej, okej, co mnie to pierdzę se.
Kurwa, naciągnij ręką.
No nie, dobra, ja się robię.
O, o!
Dobra, tutaj idę.
Nie, to teraz to. Nie wyjdziesz, zobacz, jaki to jest klocek. To ma 4 centymetry. Nawet chyba więcej przecież.
Dobra, wybieram tego.
3,8, no.
O, skrzynia ze skarbami, jej!
No, to musiało. Ale dobrze, że złożyło, tak to by wiercenie nie wyszło.
Dobra, wybieram tego tutaj.
To jest kurwa. Dobra, teraz tak.
Teraz będę... Obrażenia od miecza i ręki.
Teraz tak, w tą stronę i tutaj.
Chcesz klocek?
W ogóle jak nagrywam ten film, to jest ekstra.
Jaka rurka jest za daleko.
Fajnie nawet bardzo. O, zbroja mi zniszczył lekko. A atakuję mieczem teraz. 7 obrażeń dostał ode mnie. A ja 9. Auć.
Do brzegu rurki jest 8, czyli jak damy...
Teraz atakuję mieczem i ręką.
No to dobra, to się przedłużacz zmieści, Iwonka.
7 obrażeń i 2 obrażeń dodatkowo.
Centymetr na styk będzie, między rurką a meblem.
Auć.
Będzie na styk.
8 obrażeń. Kolejna kombo.
Nie będzie nic otwierać.
Okej.
Na razie nie jest złote.
Pokonam. Jej. Mi chwilowo było, coś się zadziało i musiałem na chwilę odstopować. Zatrzymać. Ale już pokonałem przez to. Jeśli ktoś mi pokonał, nie ja.
Dziadek, babci pradziadek kiedyś to nam robił tak.
Dobra, biorę dokładny atak. Ja. Gięcie w plecy. Mogę, będzie lepiej atakować można.
Nie, nie, no.
Idę, dobra. Trochę mi ścina tutaj. A tu przesuwę. Idę w nowy rekrucie. A, to się nie zrobię tego chyba zadania. A dobra, idę do tego. Sawanonik. Ty nie znam cię, wyjdę się, potrzebujesz ozdrowienia. Tutaj jest bestia, który chce pozbyć się, który potrzebujesz, musisz kierować się na zachód. No. I nie zabijasz. Dotrzymam swoje obietnice, ten uleczę ten suchy paznokieć, wróć do kiedykolwiek będziesz potrzebował uzdrowienia. No dobra, idę. No dobra, robimy te uzdrowicielskie rzeczy.
Panowie, to przedłużaczem
Dobra, atakujemy bestię.
Kamil!
Chodź.
Dobra, atakujemy.
Kamil.
Dobra, dalej atakuję. Dostał obrażenia. Ja też moja zbroja dostała obrażenia, atakuje mieczem. Auć! I on znowu atakuje. Teraz atakuje. Pomyślmy o... No, dobra, nie atakuję, tylko na ostrzem teraz. Chyba kolejne combo. Daję. Uderzenie i pchnięcie.
Tak? Jedna strona zrobiona, teraz trzeba atakować z drugiej strony.
Znów! Dwa razy trafiłem w powietrze i znowu mnie zaatakował 10 obrażeniami. Dobra, atakuję go. Auć. Dostałam znowu 9 obrażeń.
Pytanie tylko, czy wiertło przyszło. Kurwa, jeszcze nie ma?
Teraz zaatakuję. 7.
Co?
Au, dostałem.
Mówcie, że ten film już jest
A nie, uniknąłem tego. Kolejne combo moje.
Czemu mam rozerwane pudełko?
Nie wiem.
Kontrola.
Worek na pudełko.
Dźgnąłem plecy.
Cholera.
Pchnięcie tam.
No to jedziesz w bagażniku.
Dobra, dźgnę i pchnięcie!
Co?
Auć!
Nie, muszę przewiercić otwór nowy, bo nie mam otworu nowego.
Ten. Już malutko mam punktów życia, choć nie widzę trochę. Nie punktów życia, tylko taka punktów w tym. Chyba atakuje się.
Ja nie wyczuwam. No.
Dobra, i ten, ale to już koniec. Ten.
No.
Ajajaj.
Dobra.
Zostałam pokonany.
Kółko te melony, melony.
Ciężka walka, całą masz, wypij ten eliksir, wszystko będzie dobrze, kup trochę nowego sprzętu, przygotuj kilka eliksirów. No i tyle.
Kurwa, jest ta dziura czy nie? Cholera.
Dajcie mi ten pierścień. I te rękawice. Dajcie, wypiję ten eliksirek.
To Elena to oglądała się już.
Nie, bo to jest już 20. Dobra, mam już pełno wszystko. Ten, dobra, idę.
Linie krwi.
To jest ciemny?
Dobra.
Ja nosi
Ja go nie widziałem.
No co tu mogę?
To jest fajny program. No, ale też się ścina.
Oczyszczanie pól. A to było.
Oglądałem. Co?
A pamiętajcie o lajku i subskrypcji.
Fajnie oglądałem. Ale dziadko to jest ten czarny.
Teraz tylko tego wylot.
Dobra, atakuję, atakuję. Widzieliście, jak szybko przeszło? Przeszło, ale znowu po prostu było ścinko. Ale fajnie mi przyszło i tak.
Deadpool.
Auć! Zaatakuję. Pokonam i zrobię zadanko.
Ten zestaw jest solidniejszy, jest lepiej pomyślany niż tamten.
Skąd
Nakrętką przykręcisz, ma ten.
muszę usunąć?
Nie ma okrągłej końcówki. Wącha, teraz będziemy blat zdejmować. Bo trzeba go od drugiej strony ten.
Kolejne combo.
Wezmę dwa krzesła, tu postawię, słyszysz?
Dźgnięcie w plecy.
I postawimy go na sztorc, ja go przewiercę.
I pchnięcie. Dziuk! A masz, dziuk. Skomentujcie i już wygrałem. Uff, moja trochę w tym jest. I dobra, 40 expa, mamy poziom drugi i jeszcze kilka monet i wziąłem te spodenki.
Na razie odkurzacz odstawiamy.
Dobra, zakładam. Ja się dowiem się, jakie ma, czy są lepsze.
Drugą położymy.
<laughs> Zbroję 3. A ten zbroję 6 ma.
A to Spider-Man.
No to jest lepsze.
Jedno krzesło tak.
Zbroję.
Chodź, wącha. Daj. Tak go zdejmiemy, postawimy go na sztorc, ty go przytrzymasz chwilę.
Ale po prostu to wywiercę. Poczekaj jeszcze moment, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie żeby było...
To ciemno w tym.
Kurwa. Nie ma tej dziury?
Tu jest.
No bez jaj.
Ale jak tutaj tyle czasu?
Dobra, daj go na dół, ja go już.
Witam, no, w rekrucie świetna robota jako pomoc.
No.
Dzięki za pomoc.
A to chyba wejdzie.
Następny poziom. Linie krwi. To dokładny atak dam.
Jest, dobra, jest, nie wyczułem go paluchem. No muszę go dowiercić teraz jakimś nożem.
Jak najlepiej, żeby było teraz.
No to widzisz, że to ci... O, bliżej tyle.
Tylko to w plecy. Pierwszy rekrut.
Teraz, moja droga,
Muszę pokonać tą bestię.
wykombinować, jak ten przedłużacz tam zamontować.
Ale na początku zakupię części, nie części, tylko zbroję. Zbroję. Zrobię te stare miksturki. Jeśli tylko sobie bądź ani trochę mu nie ufam.
Ej, dobra. Muszę zobaczyć, czy się trwał.
Mówisz?
Jeszcze ten, na końcu maskownicę zrobić.
Lajkujcie, subskrybujcie.
Na tą pierdzieloną.
Nie wszystko będę oczywiście czytać, bo mi to trochę.
Tu nic nie widać, dobra, tu nic pomoże, nie przewierciło na wylot.
Ale co ja zrobiłem?
No czekaj, jakbyśmy go teraz przykręcili.
Tylko był tam podwójny.
No co kupić?
Tak, przykręcimy go teraz, nie?
Dobra, muszę pomóc swoich jeszcze.
Wystawimy i...
Trzy.
No to się podniesie, przecież blat jeszcze nie jest przykręcony.
Dobra, biorę ten mieczyk.
No ale do czego go przykręcić? Do tego przedłużacza? Możemy go na razie tu przypiąć do tego.
Tą
Dobra, to czekaj, to ten sobie domontowany zamontujemy tam, a drugi sobie później z paczki wyciągniemy.
rzecz. Ten na szyi.
Wiesz co? Jeszcze jedna rzecz. Chodź, przyłożymy blat i sprawdzimy, jak to wyszło między rurkami, żeby potem nie było niespodzianek. Chodź. Musimy trochę podźwigać, no niestety. No.
Kupuję ten taki się.
Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze. <laughs> Zobacz, udało się, udało się,
No tak, na styk, chłopie, na
Na styk, ale no, ja przesunąłem pół centymetra w stronę mebla, ale udało się, widzisz, nie zobacz.
To jest, to kupiłem, dobra. Zakładam te rzeczy.
A to jeszcze jest możliwość dosunięcia go.
Oh yeah.
O! Dalej już nie pójdzie.
Lajkujcie.
O! I jest tak, że ci nie będzie ani tu o mebel zaważać, ani o tą cholerną rurkę.
Dobra, wszystko.
Bo musiałem precyzyjnie rozmiarzyć, żeby nie wyciągnął ten. Dobra, dobra.
Dobra, to założę, to posprzedawam.
Krzywa jest ściana, tak. Delikatnie. Dobra, trzymaj.
Dobra, to zaatakuj bestię.
Trzymaj, ja ci ten przedłużacz.
To jest się zemszczę na tobie, bestio.
Zblokuję go na...
Pokonamy cię, bestio.
O masz, o masz. Jeszcze walną ją po prostu jak patelnią w łeb. Tą bestię. Masz.
Słucham? No pomysłowe troszeczkę to na pewno.
Broń. Obraz. Masz! Jeszcze nie używam innych rzeczy, żeby czy dużo na później. To jest kolejne combo.
Dobra.
Wezmę dźgnięcie w
Co? Aha. Pokaż go na chwilę na dół.
plecy i walnięcie.
Poczekaj chwileczkę.
A masz! A masz! Po głowie.
Nie, wiem. Dobra, opuść, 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 opuść.
Masz.
Bo chcę to ustawić i od razu zblokować tu, wiesz, wkrętami.
Auć. A masz. A masz.
No tu mam tych wkrętów to tylko po tych meblach takich średnich, wiesz?
Znowu w głowę ją walnąłem. Bestie. Auć.
Tego nie zrobię.
Kolejny znowu na combo.
Gdzie one były? O, są te malutkie.
A masz.
Dobra. Są te malutkie.
Masz. Masz. Zwycięstwo.
A ten gdzie jest końcówka? To trzeba było wszystko wrzucone.
103 z XP i 6 tego monet.
To tu było.
I jeszcze tu wziąłem. Zbierałem co lepsze, co nie lepsze.
Nie widzę końcówki.
No to jest akurat lepsze.
Tak, na grzechotce jest, dobra.
Tamte, od tego.
Na grzechotce jest wszystko wszystko
Wyposażę ten główną rękę. Dobra, wypiję też jeszcze drugą, bo już liczę lepsze HP.
O, i proszę. Trzyma się, trzyma. Co? A to nie, to tu się rusza w obudowie, bo on się musi ruszać w obudowie.
Dobra, no to bierzemy tutaj to.
Jak nie będzie miał równi, to ci nie pójdzie na dół.
Idziemy do wioski, do tego sowasownik.
No zostaw. Będzie się w jednej czy więcej trzęsie.
Trochę niedobry ten. Ja jakoś coś mu nie ufam.
The Allegory.
Kurki.
No.
No dobra, to dam.
Dobra.
Teraz trudności. Dźgnięcie w plec. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Takie śmieszne. Też powiedziałem to.
No.
Dobra, idę do wioski. A nie, to jest może lepiej posprzedawam. No teraz to już idę do wioski. Za długo wracać do siebie. Będę musiał cię ukarać, musisz być w czekaj, co? Co to za hałas?
No. Jest tak, moment, moment. Tadam! A teraz musimy tak. A, dawaj, od razu zamontujemy tamtego drugiego. I włożymy je dwa.
O nie, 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 nie. Jego nie powinno tu być na wszystkich świętych, nie.
Nie, to jak babcia zobaczy, jeszcze przygotować będzie chciała to
Co to ma być? To nie są ludzie. Okej, nie okej. No to była być okej, okej. Jestem wielkim czarnoksiężnikiem, mam wiadomość dla was, czy małej wioski.
Wiesz, tamten kabel można na razie wisieć, nie? No wiem. Nie pasowałoby akurat przedłużyć, nie?
Wyślijcie swojego najsilniejszego wojownika. Jeśli wasz wojownik mnie pokona, odejdę i zostawię tą wioskę w spokoju.
Jakiś taki dostąpków, wiesz, jakiś taki porządny, nie?
Jeśli nikt nie wyjdzie z wioski, spalę ją. Jeśli wasz wojownik przegra, spalę wioskę. Pokonajcie mnie, aby przetrwać. <sighs> Kapitanie Angmar, ty jesteś naszym najlepszym wojownikiem.
Lenia, możesz założyć słuchawki?
Wyjdź i walcz.
Strasznie ta twoja muzyka drażni.
Ja nie jestem szary, bo mnie plecy i noga.
Tusiu, załóż słuchawki.
Nowy rekrut właśnie pokonał bez...
Czemu? No.
Co chyba sobie nie mówisz na poważnie. Zgadzam się, Sayako Kamo wszystko naprawi.
Lena, głowa od tego boli.
Nie ma czasu, tchórzostwo nie wyjdź. Nie ma czasu na tchórzostwo, wyjdź i pokaż, na co cię stać to rozkaz.
No.
Okej. Nie okej.
Mhm.
Ja słuchawki.
Ja bym akurat nie mógł wyjść, ale też bym nie mógł.
Tak?
Jeśli bym nie mógł wyjść, to by się wszystko spaliło.
O, to tą stroną.
No, mnie popcięło, więc.
Nie wiem, co nie wyszło, nie?
No dobra, atakuję cię! A masz jeszcze
I następne filmy będą bez ciebie.
na piersi. Auć, zaatakował mnie różdżką.
Za to, że mnie przeżył.
A masz!
Było sztywniejsze.
Czemu? Dobra, a masz!
Było lepsze tutaj.
Auć! Nie.
Clown Drone. Następny mój film to będzie z Clown Ona, co z tego, że to...
Wszyscy martwi.
No nie!
Nie mogę oddychać. Spragniony. Muszę się napić.
No to już na pewno nie może być. Nie wiem.
Muszę napić się ze studni. Nadal chce mi się pić. To nie pomaga. Muszę się napić.
Lepsze, to jest dzwonek, co klikasz, żeby dzwonić do kogoś, a to jest podgłośnienie.
Pragnienie jest coraz większe.
Nie. A to jest podgłośnienie, to przyciszanie.
Nie mogę myśleć. Wszyscy martwi. Pij. Co to za zapach? Wspaniały z tego ciała. Odejdź. Odblokowałam ugryzienie. O.
A wiesz co Paweł do gotowania kobietą gotował?
Weź i rób następny eliksir.
Biskupi.
Leży na łowie, zatykam.
Na uzdrowienie.
Takie kurwy.
Potrzebuję krwi. Twoja żądza krwi nie pozwala. Piję krew. Pragnienie zniknęło, podobnie jak i wszyscy, których znam. O, dlaczego nie czuję smutku? Nie mam na to miejsce, nie mam nawet oprócz czystej nienawiści. Muszę znaleźć i zabić wielkiego
To boczne, boczne. A mamy blat wyjęty.
czarnoksiężnika. Tylko na to ma sens na tym świecie. Odejdź. Muszę wyjść z tej spalonej wioski.
Nie wiem, z tej strony to będziemy dawać tą listwę, czy nie? No to jest zaklejone.
Dobra, idę, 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 idę.
Szkoda tego dziurawić, przyklejemy. Z tamtej, nie?
No nie, nie wierzę, ten musiał na sobie być, ten wezwać tego czarnoksiężnika.
Drugiej, to ja bym może będę ale to będzie znowu szczelina, cholera.
Bo nie mógł w domu, jest dom czysty, niezniszczony.
Dobra, i tak trzeba to ustawić do mebla. Tak, do mebla, a przystanie się to wybierze tym.
Ty nadal żyjesz, chociaż jednocześnie nie żyjesz. Co z tobą nie tak?
Tamtą listwą. Tą co mamy tutaj.
Klątwa kryje się w tobie. Dotknęła cię nieco, nicość, wysysając wszystko ze środka, chociaż jednocześnie zależy nigdy czy... Takie nigdy nie widziałem. Muszę to zdobyć. Jest silne, ciemne. Daj mi... Emituje swoich zębów. Daj mi to. Ugryź mnie. Ugryź go? Nie ugryź go.
Chodź, chodź, przesuniemy blat w tamtą Stronę. Tam, tam, tam.
Bym napisał sobie to w komentarzach, ale też nie wiem.
Dobra. Dobra, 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 dobra. Tu chodź, trzymaj. Żeby jeszcze na tą miskę przytrzymać.
Ugryź go. Dobry wybór, muszę rozprzestrzenić klątwę. Będę królem przeklętym.
Dobrze, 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 teraz przyciśnij.
Wszyscy poznają imię naszej wioski. Vampir.
Łapię na jednego wkręta, później ucieknie.
Jestem wampirem tak jak ty. Sawa, co ty tutaj robisz? Wioska jest całkowicie zniszczona. Nie możemy tutaj zostać. Wszyscy wskakuj do wagonu, a ja pojadę pójdę po konia, w mgnieniu oka dotrzeć do Awan pewnie. Czemu ja akurat dotrze, a powiedział, że Sawa, a nie ja.
Już, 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 nie spadnie. Już możesz puścić. Nie spadnie.
Trochę to dziwne. Jesteś Wawan.
No to od spodu wyciągnąć.
To jest powoli koniec, bo mam
To było czy
Ja nie wiem, może transporcie.
<clears throat> bardzo długi czas tego nagrywania, chociaż tutaj pokazuję, ale to tylko dlatego, bo 5 minut to mi nagrywa.
Puść, puść, no.
Może maksymalnie. I ja po prostu biorę.
Transporcie to
Wziąłem i tu następnie robię w tym czasie, a i następnym <clears throat> razem nagram to jeszcze raz.
No i dobra, teraz pomyślmy, jak to włożyć. Ten kabel to pół biedy, tak?
A jak
No to do widzenia, dać mi
tutaj?
Przez szafkę.
lajka, dać lajka.
Otwierasz szafkę.
Proszę o lajki, teraz na ten eliksir bez gdzie indziej.
Nie, wkrętem. Otwierasz szafkę i od spodu. Przepraszam,
Subskrybujcie i skończyć ten filmik.
czekaj, teraz tak.
No to pa. Pa, pa. Pa, pa, pa.
Dobra, jakoś będę musiał z tym kablem. Ty weź złap tego, ten to może iść tu kabel.
Pa, pa. Przepraszam za niektóre ścinki, to tylko przez ten cały telefon.
O, bo on ci tu nie będzie przeszkadzał. Nie, tam, tamten koniec.
Do widzenia.
Czekaj, tego owiniemy tu. No tu i tak będzie kuchenka stała. To ten.